Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w pierwszym takim vlogu po tych naszych wyjazdowych vlogach. Dzisiaj nagrywam z Łodzi. Mamy piękną, słoneczną pogodę. Jest już wiele później niż te vlogi wyjazdowe, bo one były z opóźnieniem na YouTubie. Także u nas się dzieje, nie ma czasu. Ten tydzień mam cały w rozjazdach, bo jeżdżę po lekarzach, po szpitalach, po poradniach, badania, wizyty kontrolne. Więc no, jestem w biegu, ale postanowiłam dzisiaj nagrać ten filmik, bo jadę w, teraz w jedno miejsce, więc zabieram Was ze sobą. Przy okazji podzielę się z Wami słońcem, bo nie wiem jak tam u Was. Zabiorę Was na spacer, także zapraszam do oglądania. Ok, moi drodzy, ja już dotarłam na miejsce, idę sobie przez park, robię sobie spacerek. Myślę, że ten vlog będzie taki dwudniowy, dlatego że mm, po prostu ja dzisiaj późno zaczęłam vlogować, właściwie to już niedługo się zacznie ściemniać. I dzisiaj w Łodzi mieliśmy pięknie gorąco, dwadzieścia stopni, ale już teraz taki chłodny wiaterek wieje, już się robi coraz chłodniej. Ehm, także zobaczymy, jaka będzie jutro pogoda i pewnie ja jeszcze na jutro przeciągnę tego vloga. Eee, teraz tak, idę sobie zrobić spacer. Oho, coś na sygnale jedzie. Idę sobie zrobić spacer i przy okazji idę do sklepu. Chciałam sobie tak zobaczyć coś w H and M-ie, może w Pepco. No zobaczę, jak tam będzie, czy będą kolejki w sklepach, czy nie. I jeżeli nie będzie, no to coś tam sobie pooglądam. Mam dwie godzinki, także mam nadzieję, że zdążę. E, samochód sobie zaparkowałam troszkę dalej, żeby móc się przejść, nie pod samym sklepem. Także taki, taka chwila dla mnie. I zamierzam zacząć biegać, bo już się robi ciepło, dłużej jest widno, więc mm, plan jest taki, że popołudniami będę biegać. E, będę biegać w trakcie Stasia treningów i w trakcie angielskiego. E, jak go wożę na zajęcia dodatkowe, to go będę tam zostawiać i zimą sobie czytałam książki, a teraz skorzystam z pogody i zadbam o formę, będę w tym czasie biegać, bo jak mam półtorej, dwie godziny e, wolnego, jak na niego czekam, no to wykorzystam sobie ten czas. A teraz pokażę Wam kawałek parku.
Dzień dobry moi drodzy, witam Was już w kolejnym dniu. E, nagrywam telefonem teraz, bo wyszłam z Julciem na spacer, jest dziewiąta rano, ale jest piękna pogoda, a ja nie wzięłam, em, nie wzięłam aparatu, bo nie planowałam nagrywać, bo byliśmy jeszcze w aptece, musimy wejść do sklepu, a jesteśmy tak sobie na spacerze bez wózka, więc bym się z tym wszystkim nie zabrała, ale jest tak pięknie, że postanowiłam się do Was odezwać. I mówię Wam, jest dziewiąta rano, a jest fajnie, ciepło. Jeszcze jest tak rzeźko, ale jest bardzo przyjemnie, słonecznie. Julcio biega i nie chce iść w ogóle do domu. E, także korzystamy. Ja też korzystam, że może się troszeczkę <laughs> zmęczy i pójdzie ładnie na południową drzemkę. E, ale przesyłam Wam trochę słońca. A jak pójdziemy już do domu, to Wam nagram. Mm, pokażę Wam, co kupiłam wczoraj, bo byłam w H and M-ie, ale już wczoraj nie nagrywałam, jak wróciłam do domu i pokażę Wam to wszystko dzisiaj. Nie ma tego dużo, ale kilka rzeczy kupiłam w bardzo dobrych cenach. Ok, moi drodzy, e, wróciliśmy ze spaceru. Pogoda przepiękna, e, już Wam wspominałam i chciałam Wam pokazać, co wczoraj kupiłam, dlatego że e, idąc wczoraj sobie na spacer po parku, weszłam do centrum handlowego mm, i odwiedziłam H and M, a tam były wyprzedaże i kupiłam dosłownie kilka rzeczy, niedużo, nie robiłam dużych zakupów, ale kupiłam koszulki dla dzieci. Były w bardzo, w bardzo dobrych cenach, dosłownie po dziewięć złotych, po piętnaście, więc zaraz Wam pokażę. Było już bardzo przebrane, bo już nie było rozmiarów za bardzo, dlatego kupiłam. Są jakie są, nie jest ich dużo, ale Wam pokażę. No i tak, oto moje zakupy, już Wam tutaj pokażę. Taka koszulka pomarańczowa dla Julianka na lato. Ona może będzie ciut większa. W ogóle te ym, rozmiary w H and M-ie. Julian teraz nosi sto cztery. Bluzki są na niego takie akurat. I takie już myślałam, że pod koniec lata to już tak w sto dziesięć wejdzie. To jest ym, dziewięćdziesiąt osiem sto cztery rozmiar, ale jest taka dość duża, więc myślę, że będzie dobrze, dobra. A mi się kolor spodobał, taka letnia właśnie.
I druga tutaj wzięłam, wzięłam w dwóch rozmiarach, ale ta jest, czekajcie, bo nie widzę. A mi w, w niektórych już mi metki pourywał. No dobra, nieważne, nie widzę, ale taka druga jest. I z takim, o, nie mogę, z takim e, rekinem. Tylko mi coś ostrość gubi znowu. O, widzicie, rekin. E, więc taka niebieska. Mm. I jeszcze jedna niebieska, tylko taka jaśniejsza, to jest taka bardziej błękitna, z dinozaurami. I powiem Wam, że ta bluzeczka kosztowała osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu Wam zrobię, o, zbliżenie. Ona mam paznokcie w takim samym kolorze. osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc no e, od razu kupiłam, bo mówię, na lato, na, wiecie, na dwór takie bluzeczki, wiadomo, że są konieczne. U nas musi być ich dużo. A, i wzięłam dwie takie same w dwóch rozmiarach. Tamta jest dziewięćdziesiąt osiem, ta jest dziewięćdziesiąt osiem sto cztery, a tamta jest sto dziesięć sto szesnaście. Tamta jest większa. To będzie później miał po prostu już tak pod koniec lata, czy na jesień do przedszkola, bo Julcio od września pewnie pójdzie do przedszkola, więc takie to. I tutaj wzięłam z długim rękawkiem jedną taką. I ona jest też troszkę większa, z myślą już o jesieni tak bardziej. Ja wiem, że dopiero z marzec, ale, mm, ale końcówka marca właściwie, ale ona kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, za dziesięć złotych taka bluzka, wiecie, no też do przedszkola na pewno się przyda, na jesień, długi rękawek, spoko. I ostatnia dla Stasia w takim kolorze limonkowym. Stasiu bardzo lubi taki kolor i on bardzo dobrze w takich kolorach neonowych w ogóle wygląda. No ten nie jest jakiś neon, bo to jest taka typowa limonka, ale on bardzo dobrze w takim też wygląda i w takim neonowym żółtym dobrze wygląda, więc dla Stasia taka koszulka i ta była tak naprawdę najdroższa, no bo większa i kosztowała piętnaście złotych, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także takie oto mini zakupy i powiem Wam, że miałam jeszcze jakąś zniżkę w H and M-ie. To jest tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć koszulek i zapłaciłam za nie pięćdziesiąt złotych, także no myślę, że całkiem dobry zakup w dobrej cenie. Także takie oto mini zakupki wczorajsze.
Julianek mi zasnął, a ja korzystam z okazji i siedzę już przy laptopie, będę montować kolejny filmik dla Was, także mam nadzieję, że jeszcze chwilkę pośpi, że uda mi się zmontować i niedługo go zobaczycie.
Ok, filmik zmontowany i teraz czas na obiad. Schabiki się smażą. Dzisiaj szybki obiad, schabiki i e, frytki. E, szybko zjemy. Stasiu wrócił ze szkoły. E, nie ma dzisiaj lekcji żadnych zadanych, takich pisemnych, więc zjemy i idziemy na jeszcze jeden spacer, teraz już ze Stasiem, ale tym razem już weźmiemy wózek, bo chcemy troszeczkę dalej pójść, także jemy i lecimy.
I tak mamy już wieczór, ja już jestem w piżamce ciepłej. E, stan e, mojej twarzy mówi, że to już jest <laughs> wieczór, także ja już się z wami żegnam. <clears throat> Zaraz wskakuję do łóżka, ale jeszcze z ciepłą herbatką, jeszcze spać nie idę, ale z ciepłą herbatką, e, z książką, e, chwilkę poczytam, mm, taka chwila spokoju, <laughs> wyciszenia. Poza tym wkręciłam się w jedną książkę, także żegnam się z wami, dziękuję wam, że byliście ze mną, że y, oglądaliście ten filmik, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia już w kolejnym. Pa, pa!